Jak zwykle po zwiedzaniu Starego Rynku wylądowaliśmy w restauracji. Teraz coś zjemy, zaczniemy podróż dalej. Już będziemy jechać do Polski. Gdzie wylądujemy i gdzie staniemy w Polsce, to jeszcze nie wiemy. Zobaczymy, jak czas nam pozwoli. Na razie jest godzina chyba 19. My tutaj jesteśmy. Pokażę, jakie dostaliśmy czekadełko i winko, jaki mam fajny kieliszek. To jest winko, w takim kieliszku dostałam. A to jest nasze czekadełko, chlebuś. A to jest lemoniada ginger. Jest tak mocno ginger, że po prostu aż gryzie gardło. A, i kwas chlebowy. Dostaliśmy nasze jedzonko. Ja mam kurczaka z ziemniaczkami z sosem gyrosowym. Tu jest pasta z owocami morza. A tu mamy kaczkę zapiekaną z truskawkami. I już będziemy jeść. Wyszliśmy z restauracji, właśnie zjedliśmy. Weszliśmy w boczną uliczkę. Ulica jest Aleksoto 6. To, co widzicie tutaj, to jest dom Perkuna. To jest taka kamienica kupiecka. Jest to gotyk, tak jak wczoraj też pokazywałam, gotyk ceglany, początek XVI wieku. Fundatorzy tej kamienicy, tego domu, to są prawdopodobnie kupcy gdańscy. Moment, samochody, teraz się autostrada tu zrobiła. Dobra. I jakby fundowało miasto Gdańsk to, a ten budynek miał pełnić funkcję takiego kantoru kupieckiego. Głównie dla kupców właśnie z Gdańska. I tak on wygląda. Idąc trochę niżej, znajdujemy na tej samej ulicy Aleksoto, tylko z numerem 3, kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Jest to też gotyk ceglany. Jest to też kościół rzymskokatolicki. I to jest jeden z najstarszych kościołów katolickich, które są tutaj na Litwie. Tak właśnie wygląda. Też na tej ulicy Aleksoto jeszcze możemy znaleźć gimnazjum jezuitów. To są okolice, tu jest zamknięta brama. To jest właśnie ten budynek gimnazjum. Teraz wracając do kampera, znaleźliśmy wreszcie to Muzeum Instrumentów Ludowych, którego wcześniej szukaliśmy i nie potrafiliśmy znaleźć. Z całkiem innej strony myśmy po prostu szli przez te roboty. Idziemy zobaczyć, co tam jest ciekawego, ale to już jest zamknięte, bo raczej było otwarte do 18.
Jesteśmy na środku skrzyżowania. W jedną stronę są pasy dla pieszych, tu są niby światła, ale dziura jest wykopana, nie ma jak przejść. My na środku, jak na jakimś rądku, czekamy, aż samochody przejadą, żeby móc przelecieć na drugą stronę. Jakiś koszmar. Nie wiem, na Litwie w Kownie nie ma pieszych, same samochody jeżdżą. Tak to wygląda, my mamy tam kamper. W końcu przebiegliśmy, już się kierujemy do kampera i będziemy jechać w stronę Polski. Także na razie klank, klank. Przemknęliśmy w końcu przez tą ulicę, gdzie tyle samochodów jeździ, a nie ma pasów dla pieszych. Światła są, natomiast tak jest rozkopane, że ledwo się przechodzi. Ale przelecieliśmy. Teraz już pakujemy się zaraz do kampera. Jest, jak patrzę na zegarek, 20:30. Jeszcze tylko małe siku z noreczki tutaj na traweczce i będziemy się ładować i jechać. Jedziemy już na Polskę. Tam jedziemy na kamping Ustacha się nazywa Łowisko Ryb. Zobaczymy, jak to wygląda. To jest Białogorce Krynki. Tam się kierujemy, dlatego że potem mamy jeszcze kawałek tylko drogi do Kruszynian, gdzie jest jurta tatarska i tam taka pani Dżenetta Bogdanowicz prowadzi restaurację. Zobaczymy, jak to wygląda. To jest ta, co spłonęła, a teraz w Domu Kultury prowadzi tą swoją restaurację i ma otwartą od 11 do 16. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Teraz zaraz będziemy wsiadać, no i zobaczymy, czy damy radę na ten kamping dojechać. Wprawdzie tam już dzwoniliśmy, zamawialiśmy, że w razie czego tam powinniśmy do 3 godzin być. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie tutaj już się ładujemy. Stare miasto mniej więcej zobaczyliśmy. Jedynie co nie zobaczyliśmy, to jest zamek w Kownie, który jest rzeczywiście bardzo charakterystyczny dla Kowna, natomiast no, nie udało nam się go zwiedzić. Bardzo charakterystyczne miejsce dla Kowna to jest zamek w Kownie, który pochodzi z 1361 roku, przy czym nie udało mi się Wam tutaj pokazać, nie dotarliśmy do niego. Ten zamek bronił jakby Litwinów przed najazdem Krzyżaków. Natomiast Krzyżakom bardzo często udawało się go zdobywać i nawet w 1384 roku praktycznie doszło do takiego dużego zniszczenia tego zamku i wybudowali jakby nowy murowany i te mury zachowały się do dnia dzisiejszego. Krzyżacy ten swój zamek, który wybudowali, nazywali Ritterswerder i to był taki ich wypad na Wilno i Troki. Także jeżeli Wam się uda go zobaczyć, to bardzo polecam, bo naprawdę jest bardzo charakterystyczny dla Kowna.
A my teraz już wchodzimy do kampera i jedziemy do Polski. Jesteśmy jeszcze nadal na Litwie. To jest nasz kamper, którym podróżujemy. Teraz już jedziemy do Polski. Tak jak mówiłam, Białogorce Krynki i tam mamy kamping, gdzie będziemy nocować dzisiaj. Wyjeżdżamy już teraz z Kowna. Tu jest rzeka Niemen. Przed nami droga 280 km. Gdzieś tak około 3,5 do 4 godzin. Jest godzina 20:48, czyli prawie 21. Przy czym trzeba pamiętać, że na Litwie jest czas godzinę później, więc jak przekroczymy granicę, przesuniemy sobie o godzinę w tył, więc może nie będzie aż tak późno. I czeka nas już teraz długa droga na wprost. Przejechaliśmy właśnie granicę z Polską. Jedziemy sobie za ciężarówką, która jest z Białegostoku. Tu są właśnie jeszcze znaki graniczne, czyli dokładnie przejeżdżamy. Mgła jest na dworze. Trochę mojej winy, bo niepotrzebnie śpiewałam o augustowskich nocach w mgle. No i mamy mgłę. Pośpiewałam, mgła się zjawiła. No nic, jedziemy w tej mgle dalej przed siebie. Jest 23:51. <laughs> Jesteśmy już w Polsce i mój mąż obiecał sobie, że jak dojedziemy do Polski, otworzy Prosecco. Uwaga. Tak, otworzyliśmy. 20:35 wyjechaliśmy z Kowna. Jechaliśmy 280 km. Jechaliśmy 4 godziny 15 minut. Przy czym tak, granicę przekroczyliśmy w Budzisku, a dojechaliśmy do takiej miejscowości Białogórce Krynki. Tu jesteśmy na takim kampingu, to jest Ustacha, takie łowisko inaczej Ustacha. I tak, najpierw w Lipniak, taka miejscowość, już na terenie Polski, była zmiana czasu, ponieważ czas był przesunięty do góry, <laughs> czyli 22:01 była na Litwie, a jak już byliśmy w Polsce, no to była 21:01 i w tych Lipniakach zmieniło się czas. W Suwałkach zatankowaliśmy na stacji Moja i całe szczęście, bo potem przez ten czas, jak przejeżdżaliśmy przez Augustów i przez te wszystkie lasy, w ogóle nie znaleźliśmy żadnej stacji benzynowej. Jutro Z samego rana opowiem Wam dokładnie, jakie były ceny paliw na drodze od Kowna właśnie do granicy polskiej. Przejeżdżając dalej, czyli od Augustowa przez wszystkie te lasy do tego Białogórca, były tak. Sarny, która stała na środku drogi, musieliśmy na nią trąbić, żeby w ogóle zeszła. Lisy, przelatywały przez drogę jakieś małe zwierzątka, nie wiadomo w ogóle co to przelatywało, ale bardzo szybko. Stały na drodze jeże. W ogóle to był znak, żeby proszę uważać i zwolnić, bo są wilki. Także wszystko, co można było znaleźć na tych drogach, to było. A, nawet małe koteczki latały. Skąd nie wiadomo gdzie. Bo pełno lasu, żadnego domostwa, a te koteczki gdzieś tam sobie przebiegały przez drogę. Oprócz tego było strasznie ciemno i bardzo dużo zakrętów. W końcu trafiliśmy do tego Białogórca, do tego Stacha. Podjeżdżamy, a on ma taki dziwny znak, że nie wiadomo, czy mamy od tyłu wjechać, czy nie od tyłu, brama zamknięta. Dzwonimy, oczywiście pan nie odbiera, pojechaliśmy dalej. Potem się nagle okazało, że przyszedł do tej bramy, a myśmy musieli w tym lesie gdzieś tam próbować zawrócić. Mało tego, jak podjechaliśmy tam trochę dalej za tą jego bramę, nagle się okazuje, chcemy do niego dzwonić, a nam się włącza, że włącza nam się roaming z Białorusi. Także uważajcie, jeżeli będziecie w tych okolicach, czy wam się nie włączy gdzieś tam Białoruś i żeby was nie skasowali na grube pieniądze. Jeżeli chodzi o dalszą podróż, jaka była, to wam jutro opowiem. Teraz klank, klank, idziemy spać, ale najpierw prosecco.